Witam Państwa bardzo serdecznie. Grażyna Lubszczyk, wiceprezes Stowarzyszenia Nauczyciele dla Wolności. Nasze stowarzyszenie jest dość młodym stowarzyszeniem, bo zawiązaliśmy się kilka lat temu, ale skupiamy też nauczycieli z całej Polski. Celem naszego stowarzyszenia jest wychowywanie dzieci i młodzieży w poszanowaniu praw człowieka oraz zgodnie z takim tradycyjnym modelem rodziny o określonych wartościach. Zajmujemy się też krzewieniem wartości narodowych oraz patriotycznych. Chcemy kształcić taki etos odważnego nauczyciela, odważnego, który jest wolny od wszelakich nacisków, myślącego samodzielnie, krytycznie i mającego poczucie własnej wartości i godności. Podejmujemy działania dotyczące różnych aspektów edukacji, które są związane z aktualną sytuacją społeczną i też podejmowanymi decyzjami tutaj z ministerstwa, ale też działamy na wielu innych obszarach. W ostatnim czasie nasze działania skupiały się w obszarze edukacji włączającej oraz przeciwdziałaniu postępującej seksualizacji dzieci i młodzieży. Ja sobie to chyba jeszcze obniżę, jakoś tak. Dobrze. Tutaj na początku słyszałam, jak pierwsza osoba tutaj wypowiada się, pani akurat, o sytuacji, kiedy była dyskryminacja, segregacja, to mogę tylko dopowiedzieć, że niedawno właśnie uczestniczyłam w sprawie mojego kolegi Karola Dziuby, który pozwał Sanepid, dyrekcję za uporczywe wysyłanie go na kwarantannę, bo był 5 razy nauczyciel, już nie pracuje w tej szkole, ponieważ był osobą niezaszczepioną i tutaj pani, no, to znaczy dyrekcja szkoły próbowała w jakiś sposób go zdyscyplinować chyba i wysyłała go wielokrotnie na kwarantannę. Nawet nie wiedział, nie dowiadywał się tego od sanepidów, tylko od uczniów, którzy mu pytali go na przykład, czy pan dzisiaj będzie, pan nie będzie na lekcji, bo mamy w dzienniczku informację, że będzie za pana zastępstwo. W taki sposób dowiadywał się o swojej kwarantannie. Tak chciałam tylko dopowiedzieć, bo tutaj to była bardzo ważna rzecz. My się też zajmujemy różnymi takimi sprawami, ale wracając do tej edukacji włączającej, jesteśmy współorganizatorami pikiet, które miały miejsce w ostatnich miesiącach w Polsce, w różnych miastach. I przy okazji tutaj chciałam podziękować Ruchowi Ochrony Szkoły, koordynatorom za świetną naszą taką współpracę, bardzo owocną i tutaj taką pomoc merytoryczną, ponieważ przygotowywaliśmy takie filmy, film przygotowaliśmy taki uświadamiający, pokazujący prawdę na temat tej inkluzji. Również przygotowaliśmy ulotki, które tutaj położyłam na podłodze i ja proponuję te ulotki porozdawać, zabrać, dać nauczycielom, rodzicom, żeby uświadamiać, ponieważ one też obnażają właśnie to, czym tak naprawdę jest inkluzja, czym się wiąże edukacja włączająca. O tym pewnie powiedzą tutaj kolejne osoby z Ruchu Ochrony Szkoły. Nasze stowarzyszenie przygotowało również różne pisma, sprzeciwy Wysyłaliśmy do posłów, publikowaliśmy artykuły. Tutaj koleżanka Zdzisława Piasecka napisała w Życiu Kalisza artykuł na ten temat. Pojawialiśmy się oprócz tych pikiet również na różnych innych marszach, czy konferencjach, czy w audycjach radiowych braliśmy udział. I jeżeli chodzi o tą edukację seksualną, to zanim jeszcze coś powiem, bo udało nam się tutaj skutecznie zadziałać w tym temacie, ale chciałabym kilka słów powiedzieć o autorytetach, bo niestety, szanowni państwo, no, nauczyciele tracą ten autorytet, tracą go no, wśród rodziców, wśród dzieci, ale co jest najgorsze, że tracą go rodzice. I to jest bardzo smutne, ponieważ wiemy, że jest ten kryzys wartości i rodziny. Wiemy, dlaczego tak się dzieje, wiemy też, jakie konsekwencje to niesie i wiemy, jak to jest ważne, ponieważ ten kontakt rodzica, tego dziecka, dobry kontakt z rodzicem jest bardzo istotny. Bo rodzice, wiadomo, zaspokajają te podstawowe potrzeby dzieci, są taką podstawą tej równowagi psychicznej, której no, coraz częściej brakuje dzieciom. Dają takie poczucie bezpieczeństwa. I rodzice, żeby zadbać o to poczucie bezpieczeństwa, muszą wyznaczać granice. Niestety coraz, no, granice między dobrem a złem. I coraz trudniej jest wyznaczać te granice no, z wielu powodów. Jednym jest to, że te dzieci mają naprawdę teraz prawo do wszystkiego. Dąży się do zniesienia w zasadzie wszelkich ograniczeń i przyznawania prawa młodym ludziom do wszelkich zachowań, a rodzicom odbiera się znowu to prawo takie sprzeciwu. Kwestionuje się w ogóle te wartości wyniesione z domu, odwraca się w ogóle te wartości i to, co było kiedyś cenne, dzisiaj jest wyszydzane. Wzbudza się wątpliwości, że rodzice są dobrymi rodzicami. I tutaj niedawno zwróciłam uwagę na ten raport, gdzie były badania Mądre Głowy, dotyczył tego zdrowia psychicznego uczniów i tam ten raport był z podziałem już na trzy płcie. Już brały udział w nim dzieci 9-letnie. I tam były pytania bardzo kontrowersyjne. Jedno z pytań na przykład było, jak często zaniedbują cię rodzice w ciągu na przykład roku szkolnego. Ile razy, jak czujesz, ile razy zaniedbują cię rodzice. Czyli widać, że tutaj próbuje się manipulować troszkę myśleniem tych dzieci. Powstaje wiele filmów na TikTokach, które tak jakby uczą takiej asertywności w stosunku do rodziców, do dziadków, nie wtrącania się w ich życie, bo cały czas im się mówi, że oni mają prawa, uczy się takiego egocentryzmu. No i dzisiejsi niestety psycholodzy też nie pomagają nam, wręcz szkodzą, bym powiedziała, ponieważ czasem pracują z dzieckiem tak, że na szkodę w zasadzie rodzica i nie uzyskując żadnego efektu.
Powstaje w ogóle bardzo takich dużo grup, tak jak tutaj była wspomniana ta grupa japońska, która miesza dzieciom w głowach, naprawdę prowadzi do wielu czasem <laughs> nieszczęść, bo takie sytuacje też znam. Organizuje się różne takie konwenty w szkołach, promuje się w ogóle tą płynność seksualną. I w dzisiejszej edukacji coraz częściej słyszymy o tej wolności seksualnej. Widzimy, że forsuje się tą wulgarną taką edukację seksualną, promuje się masturbację, pornografię. Doświadczamy taką agresywną propagandę tej ideologii LGBT. Rozwija się takie pozytywne nastawienie wobec różnych stylów życia od najmłodszych lat. Stylów w ogóle jak wygląda rodzina, bo często się mówi, że rodzina to nie jest mama i tata, to jest rodzina, może to być związek wieloosobowy. Są bardzo teraz promowane te sieci takie poliamoryczne składające się z wielu osób. I szkolą, mówią o tym wykształceni ludzie, którzy kończą uniwersytety, to są psycholodzy, ludzie, którzy są profesorami. Widzimy, jak manipuluje się myśleniem, uczuciami, emocjami na innych. Zabija się w ogóle poczucie wstydu. Efektem jest to, że dzisiejsza ta tęcza kojarzy się dzieciom i nauczycielom, rodzicom z czymś dobrym. Ludzie nie wiedzą, jak zareagować czasem, jak się zachować, kiedy widzą jakąś deprawację. Mam koleżankę, która miała niedawno takie szkolenie na temat technik relaksacji nauczycieli i proszę sobie wyobrazić, że w czasie tego szkolenia psycholog szkolna rozdała kartki nauczycielom, gdzie były różne wypisane techniki. Jedną z technik był seks grupowy. I ja zapytałam, jak wyście zareagowali? Właśnie to jest najgorsze, że ludzie po prostu przyzwyczajają się albo nie wiedzą po prostu, jak się zachować. I w tej sytuacji pani dyrektor tylko się zrobiła czerwona, kiedy koleżanka ją zapytała i powiedziała, że no tak głupio przed księżmi w zasadzie. To był jedyny problem, że tam byli księża, oni się zrobili czerwieni i wszystko zostało pozamiatane pod dywan. Próbuję do teraz jakoś odszukać, szukam tych testów w internecie, nigdzie nie znalazłam. Nie wiem, czy to jakieś płatne, skąd w ogóle ta pani psycholog otrzymała te testy. Ale nie dziwię się, ponieważ ja sama trafiam na takie testy od psychologów, czy karty pracy, gdzie na przykład jest pytanie do uczniów. Jak myślisz, rodzisz się z daną orientacją seksualną, czy nabywasz ją z wiekiem? Czyli uczy się, że dzieci po prostu tak naprawdę, już to widać po tych programach równościowych, które miały miejsce ileś tam lat temu, że dziecko od małego dowiaduje się, że może kiedyś zmieni sobie płeć, że to tak jakby przypadek, że się urodziło właśnie tutaj chłopczykiem czy dziewczynką. Tych przykładów jest bardzo dużo.
Buduje się też bardzo mocno takie postawy sojusznicze i na jednym z takich szkoleń, webinarów zaleca się, aby na przykład wprowadzać różnorodne, znaczy te treści dotyczące różnorodności, taki roczny program profilaktyczny. I zapisane tutaj psycholodzy, którzy prowadzą te zajęcia dla nauczycieli, te szkolenia, mówią tak: sprawdź ten program profilaktyczno-wychowawczy, spróbuj wprowadzić tam treści dotyczące różnorodności. Jeżeli trafisz na opór dorosły, zwróć się do dzieci, zrób diagnozę uczniowską, da ci takie argumenty, z którymi będzie ciężko dyskutować. Już nie mówię o tym, że rzeczywiście mamy problem z tymi zaimkami, zmusza się nauczycieli, bo skarżą się nauczyciele tutaj, że wymusza się mówienie do dzieci tak, jak sobie życzą. To jest też osobny długi temat. A jeżeli chodzi o te nasze, co nam się udało uzyskać, ja to może powiem na sam koniec, jak będą te wolne później jeszcze takie rozmowy, to może jeszcze będzie wtedy okazja, dobrze? Dziękuję bardzo.